This is it, Marines! Let's get 'em!
Yo, z tej strony mister Crazy kropka P L, a to jest Risen, tak jak chcieliście. Oto jest. E, więc tak, ja już obejrzałem sobie filmik, nie będę was nim zadręczał, dlatego wczytam sobie poziom. Ach, nie zapisało się. Cholerstwo. A więc nowa gra. Czy na pewno? Tak, na pewno. Za pomocą wytrycha. Mm, tak, jesteśmy jakby przy takim... Mm, przy takim poziomie, że szukamy broni i zbieramy różne rzeczy z rozbitków, bo... No w ogóle taka na począ-, początkowa fabuła Risena jest taka, że oni gdzieś płynęli i się rozbili. Nie znam tak do końca niestety fabuły, ale o-, chyba chodzi o to, że musimy kogoś uratować albo coś znaleźć. Ale ja już kiedyś bardzo, ale to bardzo dawno w to grałem i będzie napisane, tak jakby filmik będzie bodajże. I właśnie, dobre jest to, że sobie przypomniałem. Znaczy w ogóle to coś mi przypomniało ten napis, że picie wody z beczki.
For longer than humanity remembers, the gods ruled.
I mamy filmik.
Humanity served as slaves, but life never remains in balance.
Dobra, przewinąłem.
Oh.
Jesteśmy właśnie już na tej, na tej wyspie. Dobra.
Where am I?
Mało F P S-ów. czterdzieści sześć. No ale dobra.
Drowning.
Dobrze, że nie... Nie, dobrze, że w ogóle są F P S-y. Ostatnio miałem takie jakieś dziwne problemy z kompem, że yy, nie mogłem w ogóle Frapsa odpalić za brak F P S-ów.
They didn't make it. He's still breathing.
O, to jest ta moja dziewczyna, żona czy tam siostra.
Are you okay?
Yeah. Yeah. But I think I drank half the ocean.
Do you remember much about what happened?
Pamiętasz, co się stało?
Just that strange man from the Inquisition.
Gdzie tego człowieka z Inkwizycji i burza?
And the storm. He sailed us straight into it. And then he... he vanished. The ship must have capsized and we got washed ashore.
Looks like the poor devils over there weren't as lucky as us.
Any idea where we are?
Masz jakieś pojęcie, gdzie jesteś?
Dobra, czy mamy jakieś pojęcie, gdzie jesteśmy? Nie, może to inna wyspa, powinniśmy się rozejrzeć.
We should take a look around.
Agreed.
Pójdę bardziej w taki styl, wiecie, yy, przygodowy, żebyśmy poszli się rozejrzeć.
Perhaps we can find some shelter nearby. The place gives me the creeps.
Będzie więcej przygody i w ogóle nawet będzie tak ciekawiej strasznie.
And not just because we're surrounded by dead bodies. We're going to need a weapon. Do you think you could have a look around? See if the tide washed up something we can use? A club, a branch. Anything is better than nothing, right?
Mm, tak, tak naprawdę to mm, jak ja bym się znalazł w takiej wyspie, to za broń ja bym prędzej szukał jakiegoś kija, a nie, nie liczył na to, że czy może coś wyrzuciło na brzeg, ale mamy maczugę.
I'll stay here and keep an eye out for other survivors.
Bronię to mamy tą maczugę, tak? Jakaś magiczna mikstura życia. Sporo złotych monet wyrzuciło, ale my weźmiemy wszystko. Tak chociażby na wszelki wypadek. Um, chyba już tego rozbitka sprawdziłem, a więc tak, idziemy. Kiedyś już, szczerze mówiąc, grałem w to, ale no już wam mówiłem, fabuła była bardzo ciekawa, tylko że o to chodzi, że grałem sobie, grałem i e, poszedłem w taki poziom i zabiłem jakiegoś takiego kolesia, który był mi bardzo potrzebny, no i spartoliłem. Jak się z nim bije? Kurde, no jak się z nim bije? A, maczugą? Tak, żebym jeszcze miał tą maczugę w ręku, nie? No ciekawe, jaką broń mam schować, jak nic nie mam. Genialne. Yy. Dobra. Jak kliknę trzy, to wyjmę maczugę. Okej. Dobra. Czekajcie, może jeszcze tą miksturkę życia bym sobie dał do paska. Tak, żebym miał, wiecie, mógł co, mógł sobie życie zregenerować. To jest, powiedzmy, gra taka bardzo M M O, w której chodzi tak o takie przygody mistyczne, a nie o taką typową nawalankę.
Chociaż nawalanki też tu jest sporo i właśnie to jest takie fajne, że z takimi postaciami nierealnymi w ogóle. A, mało życia trochę, trochę, ale jeszcze jakoś wytrzymamy. Nie jestem najlepszy z tego typu gier, ale wiecie, coś tam się zawsze umie. O, jakaś roślina. Wezmę sobie tej mikstury, jednak się napiję. Takich mikstur będzie dużo, ale to dopiero w grze. To jest... Dobra, zarąbałem go. Nawet tak dużo życia mi nie zabrał. No, zapomniałem, że tego się nie da rozwalać, to nie jest Minecraft. Co on tutaj ma? No ząb, spoko. Ząb wilka chyba tak by się przydał jakby do alchemii. I właśnie tak, dałem wam wtedy do wyboru grę Risen, no i grę Towards. No i szczerze mówiąc, yy, myślałem, że będą różne decyzje i szczerze mówiąc były, ale jednak Risen wygrał, bo jest to, no bądź co bądź trochę lepsza gra. Nie wiem, czy to tutaj będzie taka jakby zapadnia, ale nie będę wam mówił. Tutaj mamy ogień.
I'll need a frying pan.
Jestem hardcorem, stoję w ogniu, ale dobra. Um, ławka. Tak wygląda nasz koleś. Dobra, wstaliśmy z tej cholernej ławki. Zbadaj opuszczony dom. To jest jakaś komoda. Krzesło, na wszystkim usiądziemy, żeby zobaczyć, na, na czym się najlepiej siedzi. Mm. O, łóżko, prześpię się, żeby mi się zregenerowało życie. Śpij do rana. Dobra. Wstaliśmy, jakiś Y wzięliśmy. Miotła. To chyba miotła to będzie do sposobu obrony, coś tak czuję. A może i nie. Pierścień. Alchemia, magia, inne. Nie mamy magii? Nie, nie mamy magii.
Okej. O!
Now who could teach me to pick locks?
Otwieranie zamków.
Now who could teach me to pick locks?
Mhm. Czyli, że nikt, czyli że on nie wie, jak się otwiera zamki. Yy, to jest właśnie też taka gra, że musimy robić wszystko, żeby był filmik, czyli że niby wtedy przeszliśmy tą misję. Będziemy wiedzieć, co trzeba robić dalej z fabuły, że tak jak bardziej w prawdziwym życiu, a nie. Yy, no i teraz, szczerze mówiąc, jestem zagubiony, bo zapomniałem, co teraz trzeba byłoby zrobić. Dlatego musimy trochę pograć, pochodzić, pozwiedzać. Szczerze mówiąc, tak podobają mi się te kolory w tym Risenie. Takie, wiecie, piękne. Na pniaku sobie siądziemy. Patrzymy na ognisko. Fajnie. Dobra, prosty kufer. Spróbujemy otworzyć. Mamy... Tak. Weźmy też miksturę, kapelusz wróżki i piła. Dobra. Ym, jako broń mamy na razie tylko maczugę. Grok, nie wiem, co to jest. Surowy śledź. Kapelusz wróżki. Yy, wybierz broń. No dobra, to idziemy dalej. Ku przygodzie. Yy, ale musimy najpierw zbadać do końca, wiecie, ten dom. Wszystko tam obsiąść, wszystko takie tam inne główienka. Musimy to zbadać, zobaczyć, bo inaczej nie przejdziemy do, na kolejny poziom. To już widziałem, to też. Yy.
Now who could teach me to pick locks?
O kurde, już wszystko przecież zobaczyłem. Następnym razem, moi drodzy, to ja się tak przygotuję, nie? Jak będę robił let's play. To się przygotuję i mm, trochę pogram, żebym wiedział o tej grze nieco więcej i jak przechodzić te poziomy. Tam coś leży, widzę. On sobie siedzi. No dobra, to podejdźmy, może da się, tak, da się to wziąć.
Gdzieś powinna być ta cała moja niby dziewczyna, nie? Czy tam ta siostra, czy... O, jagody, jagódki, ja lubię jagódki. Tak w realności, a ten koleś z Risena też pewnie uwielbia. Yy, grzyb many. Nie wiem, czy to już będzie od razu takie, wiecie, ta magia, czy trzeba będzie wytworzyć z alchemii, żeby była ta magia. Z tego grzyba many, grzybu many, nie wiem. Może sobie wyjmę na tego cwela. No. Nieźle dostał. Ode mnie. No to sobie pójdziemy tak po, tak sobie pójdziemy. O, kolejny czub. O ty, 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 no. Dobra, zadedaliśmy go. Może by tak coś od niego wziąć? Nie, nie da się wziąć. Strudel. Jakiś włócznik czy co? Ładnie te kwiaty wyglądają. W ogóle to taka jakby mm, ten krajobraz dżungli tak ładnie wygląda w tej grze. Te takie, wiecie, te kamienie i tak dalej. <clears throat> O, ciekawe co tutaj będzie. Też jesteście ciekawi? Ło. Ło, jak takie coś broni tego, to ja jestem ciekawy, co będzie w środku. Ho! To było nieco straszne to coś. Yy, pył ze skrzydeł. Może być. No dobra. Wejdziemy tam, ale dopiero w następnym odcinku, więc nie zapomnijcie zostawić łapki, jeżeli się film podobał. Jeżeli się nie podobał, no to oczywiście zły, znaczy nie zły, tylko komentarz, co się w nim nie podobało, yy, co mam zmienić, no i łapka w dół, tak dla, w komplecie. Możecie też zostawiać właśnie pozytywne lub negatywne komentarze, no i oczywiście, jeżeli chcecie więcej serii z tego typu, zasubskrybować mój kanał, więc dzięki za obejrzenie, pozdrawiam wszystkich, yo i cześć!